Witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony WorkOrc i dzisiaj sobie zagramy w Mario Kart osiem Deluxe. Tak, wiem, znowu kolejny tydzień praktycznie nie było filmów, ale tym razem chociaż mam jakiś sensowny powód. Z tego względu, że planuję przy-, przygotować, e, trochę lepszą niż Street, Street of Rage cztery, e, taką pseudorecenzję g-, gry Xenoblade, Xenoblade Chronicles, która niedawno wyszła. I staram się to przygotować właśnie znacznie lepiej, a do tego gra wyszła dość niedawno i przydałoby się ją porządnie ograć, a że gra jest ogromna, to zajmuje to bardzo dużo czasu. Także mam nadzieję, że jeszcze chwilę poczekacie właśnie na lepsze materiały. I dzisiaj sobie zagramy w Mario Kart osiem Deluxe. Jest to bardzo fajna gra, jest to w sumie chyba jeden z najlepszych kart racerów. A poza może Crash Team Racing, y, który też głównie wygrywa dlatego, że jest na każdą platformę. Jest na P C, na P S cztery, na Xboxie i też oczywiście na Nintendo Switch, a, y, oczywiście Mario jak zwykle jest ekskluzywny dla Nintendo. Więc to jest jeden z... Seria Mario Kart to ogólnie jeden z takich, a, jeden z, jeden z pierwszych kart racerów, jeżeli nie pierwszy, więc, y, w-, w-, zasady gry są proste. Ścigamy się, e, tutaj w Grand Prix, czyli w takiej, można powiedzieć, teoretycznej kampanii ścigamy się w czterech wyścigach. Jednocześnie mamy kilka poziomów trudności, jak widzicie. Tutaj mam już trochę ograne, ogólnie też bardziej skupiam się w grze przez sieć. I wtedy dzięki temu właśnie, a tutaj nie ma za, za dużej ilości wyni-, osiągów. Mm, ogólnie <laughs> dzisiaj sobie może zagramy też na nie, e, sto, tylko sto pięćdziesiąt, ponieważ to wiadomo też wzrasta znacznie poziom trudności w momencie, kiedy wybieramy większą prędkość. E, jak widzicie, tutaj p-, postaci jest bardzo dużo. E, ogólnie są, e, wszystkie ważne postacie z serii Super Mario. Mamy Linka z Zeldy w dwóch wersjach, w podstawowej i z wersji Breath of the Wild, jak możecie sobie zobaczyć. Mo-, może na chwilę wróćmy. Są też, e, postacie z Animal Crossing i ze Splatoona. To jest też taki właśnie, e, dodatek, bo gra pierwotnie wyszła na Nint-, na Nintendo Wii U, przy czym jednocześnie właśnie jako, że ta konsola się nie za bardzo przyjęła, to początek biblioteki Nintendo Switch wyglądał właśnie tak, że bardzo dużo gier zostało po prostu przeniesionych z Wii U. Przykładowo Pokémon, którego jeszcze nie pokazywaliśmy, Breath of the Wild, y, Zelda, jedna, jedna z gier prawdopodobnie dega-, dekady według wielu artykułów, e, też miał, miał, by, miała wyjść zamysłem wy-, wyłącznie na Wii U i została jednocześnie, e, takim, e, tytułem, który został wypuszczony na dwie konsole jednocześnie. A, i to, to jest tytuł, który właśnie rzeczywiście jest bardzo podob-, podobny do tego z Wii U. Tutaj zmienili kilka rzeczy, więc tak naprawdę jeżeli ktoś z Was ma bądź grał w wersję Wii U, to bez problemu się tutaj odnajdzie. Ach, czemu Waluigi nie ma wciąż w Smashu? <laughs> Niestety, tutaj widzę bardzo dużo fajnych postaci, które do Smasha w ogóle nigdy nie trafiły i prawdopodobnie niestety z jakiegoś powodu nie trafią. Więc może tutaj chociaż oddamy honor Waluigiemu i przyjmiemy go tutaj do naszej drużyny. Zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda. Mm, o-, ogólnie lubię właśnie, um, tutaj Blue Falcon bolid z F-Zero. Bardzo długo tutaj tak naprawdę trzeba było na niego zbierać, ponieważ żeby zdo-, zdobyć tutaj dodatkowe elementy, Trzeba zbierać złoto. Można zebrać w każ-, każdym wyścigu maksymalnie dziesięć sztuk złota i raz na jakiś czas dostajemy jakiś bonus. Jak widzicie, tutaj mamy dużo, dużo statystyk. Jest szybkość, waga, jak się kieruje pojazdem, jak szybko nabieramy prędkości. I też są kilka właśnie bardzo fajnych rzeczy, typu możemy właśnie sterować padem jak kierownicą. Jest nawet specjalne akcesorium do tego. Możemy też sobie ułatwić rozgrywkę, ale oczywiście tracimy wtedy możliwość potrójne, potrójnego przyspieszenia w momencie, kiedy robimy drifty. Więc może wybierzmy coś standardowego. To też jest z Wario, więc może też się przyda. Więc tak, mam ogólnie dość dużo tutaj jest zestawów tras, jak widzicie, jest około czterdziestu tras. Więc to ogólnie trzeba przyznać, że ta gra pod tym względem jest masywna. Chociaż też dzi-, dziwne jest to, że mimo tego, że gra już ma trzy lata na karku, to Nintendo ani razu nie pomyślało o czymś takim jak D L C. Więc może już rozpoczniemy jakiś wyścig, zaczniemy właśnie od standardowej. Jesteśmy na szczęście na sto pięćdziesiąt, bo dwieście to po prostu jest masakra. Jak na razie, mimo iż bardzo często wygrywam ze znajomymi, jak gramy sobie właśnie w Mario Kart, to wciąż nie mogę jakoś opanować do końca trybu z prędkością dwieście. Więc tak, rozpoczniemy pierwszą trasę i wtedy zobaczycie właśnie, jak to wygląda, bo tu dużo gadamy, a jeszcze nawet nie przeszliśmy do gry. Więc tutaj jak rozpoczniemy właśnie już gazować, to zdobędziemy dodatkowe przyspieszenie. I tutaj nie będziemy mieli raczej wielkich problemów, żeby być pierwszym. O, jak widzicie, zdobywam tutaj dodatkowe przedmioty. Oczy-, oczywiście one są ogólnie też jakimiś ikonami z serii Mario, typu na przykład dostaliśmy grzybka, który nam dał przyspieszenie. Mm, tutaj bodajże nowością w Deluxe jest to, że są też podwójne ogólnie, ogólnie skrzyneczki. No, jak jesteśmy pierwsi, to nie dostaniemy zbyt dużo fajnych przedmiotów. Jak widzicie, prosty banan, który, na którym ktoś może się pośliznąć. Tak. Waluigi się cieszył, to znaczy, że ktoś się z tyłu zapewne pośliznął. No dobrze, to zbieramy sobie dodatkowe monety, więc czasem warto rzeczywiście, nawet jeżeli wydaje nam się łatwy ten tryb Grand Prix, właśnie tak sobie trochę pojeździć, pozbierać monety, dzięki czemu możemy zdobyć dodatkowe przedmioty. Teraz wątpię, żeby nam się udało właśnie po zakończeniu wyścigów a zdobyć taki przedmiot, ponieważ już ogólnie, jeżeli chodzi o późną, późną grę, późne, późne stadium zbierania przedmiotów, to niestety wtedy o, zdobyliśmy coś, może się na chwilę zatrzymamy. Spróbujemy trafić. De- żeński villager. A, niestety nie udało się, odbiło bananem, <laughs> więc jak widać też takie rzeczy można wykonać. Jest to bardzo mądry ruch ze strony komputera. Więc może już na razie nie będziemy zbytnio kombinować. Zobaczmy, jak będą za nami. A, niestety. Niestety, im osoba tak naprawdę ma gorszą pozycję w tabeli, to wtedy dostaje ciekawsze przedmioty. Jak na przykład to był piorun, który spowodował, że straciliśmy przedmioty. Jednocześnie staliśmy się mali, więc jeździmy wolniej.
A i im, im jesteśmy na niższej pozycji, tym szybciej, szybciej wracamy do gry, wracamy właśnie do pełnej sprawności bolidu. Ja jako teraz postać na pierwszym miejscu właśnie miałem też najgorzej. Spróbujemy wystrzelić do tyłu, żeby komuś przeszkodzić. Chyba nikogo niestety nie trafiło. Ale wow, ktoś zostawił fajne bonusy, więc możemy jeszcze uzyskać dodatkowej prędkości i jeszcze bardziej zdystansować się od rywali. Zostawimy jeszcze banana. To będzie koniec wyścigu, więc jak widzicie, też wyścigi długo nie trwają. Gra jest bardzo prosta do opanowania, więc e, e, grałem też z osobami, które nie za bardzo się znają na konsolach, nie, nie, nie grają, nie grają w domu, nie posiadają nawet konsoli. I gdy graliśmy w Mario Kart, to kilka wyścigów tak naprawdę wystarczyło, żeby nawet potrafili mnie wielk- e, często wyprzedzić. Więc może przejdźmy, pokażmy właśnie też trudniejszy tryb, to jest tryb e, przedostatni, jeszcze przed mirrorem, czyli od, odwróconą tras, trasą. O, udało nam się coś zdobyć, więc też zobaczymy właśnie, jak to wygląda. Jest też tryb ogólnie, w którym możemy ustawić sobie różne zasady, na przykład brak przedmiotów, to jest tryb versus, w którym możemy walczyć też z większą ilością przeciwników. Jest też tryb, w którym właśnie ścigamy się na czas. Musimy jak najwięcej, jak najszybciej właśnie prze, prze, przebyć całą trasę, wszystkie trzy okrążenia. Jest też dodatkowy tryb battle, który ma kilka właśnie ciekawych trybów, jak na przykład e, e, złodzieje i policja, co tutaj właśnie też widać, że próbują zatrzymać, łapią e, przeciwnika. Jak widzicie, atakowanie się nawzajem z balonami. Tak naprawdę właśnie jeżeli każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Więc może zobaczmy teraz ten przedmiot, przejdźmy jeszcze na Grand Prix. Będziecie mogli zobaczyć jednocześnie różnicę, jaka jest pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście. Tym razem możemy wybierzemy kogoś innego, wybierzemy sobie Wario i dostaliśmy dodatkowe koła, które do tego wyglądają dość ciekawie. Ciekawe, ciekawe. Będziemy bardzo szybcy, ale to też właśnie wpływ ogólnie zmienionej postaci. Ale jak widzicie, to też tutaj będzie trudno się tym poruszać, więc wrócę do standardowych kół. Może zmienię za to bolid, żeby mieć wszystko tak bardziej wyrównane pod to. Dobrze, i żeby nie było tej samej trasy, to weźmy może Mary Circuit, będzie pierw- pierwszą trasą i zobaczycie sobie właśnie, jak wygląda różnica, jeżeli chodzi o najszybszy tryb. Tutaj też jednocześnie przeciwnicy będą, można to powiedzieć w cudzysłowie, yy, najmądrzejsi. Więc będziemy mieli pewnie ciężki orzech do zgryzienia, może nawet nie, nie otrzymamy pierwszego miejsca. Także więc rozpocznijmy. Dobrze, nie zaczęliśmy na początku, jesteśmy bardziej z tyłu. O, niestety się obiliśmy. No i widzicie, tutaj prędkość jest znacznie większa, znacznie wyższa. Rośnie już drastycznie poziom trudności, jeżeli chcemy właśnie rzeczywiście wygrywać wszystkie cztery wyścigi.
Ale na ten moment nie wydaje się, żeby to było <laughs> o, zbyt, zbyt ciężkie. Jak widzicie, tu już prędkość o, o, o sobie dała znać i niestety wbijamy, zaczynamy wbijać się w ścianę, gdzie przy sto pięćdziesiątce i mniejszych prędkościach standardowy drift powinien nam zapewnić a, <laughs> przy, normalne przejechanie zakrętu. Więc jeszcze raz spróbujmy. Niech na razie słabo, piąte miejsce. O, jeszcze musiałem się o coś obić oczywiście. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie teraz... Nie trafię w gumbę. Nie, nie trafiłem w gumbę. I spróbujmy wszystkim przeszkodzić. Tak, udało się paru przeszkodzić, właśnie też dodatkowym przedmiotem. Więc nie jest tak źle. Jest, udało się uzyskać pierwsze miejsce. Ciekawe tylko tak naprawdę, jak długo je utrzymam. Nie utrzymałem go długo. <laughs> Dobrze, spróbujmy bez driftu. O, pięknie, pięknie. Musiałem akurat na buście wjechać w bombę. Na szczęście mamy dodatkowy boost. Więc teraz spróbujmy. Jest, jakoś się udaje. Nie jest to może jakieś super miejsce, ale jak na razie drugie miejsce nie jest tak źle. O, pierwszy. Dostanie Blue Shellem. Tak, dostał Blue Shellem. Automatycznie otrzymaliśmy pierwsze miejsce. Jeszcze dodatkowo mamy przedmiot Red Shella, który automatycznie leci w stronę przeciwnika, więc to ogólnie też będzie bardzo, bardzo duży pozytyw. Tylko teraz nie zepsuć niczego. O, sami dostaniemy, jak widzicie, Red Shellem. I wypuszczamy od razu kontrę. No niestety przeciwnik się obronił. Spróbujmy jakoś... Tak, udało się jakimś cudem fuksem pie- być pierwszym. Więc to ogólnie jakiś pozytyw. Mm, więc no, zobaczmy właśnie. Może wyjdźmy. No i to jest Mario Kart tak naprawdę. Yy, ba- bardzo dużo o tej grze nie, nie ma w sumie co opowiadać, bo to jest gra o czysty gameplay, można powiedzieć. Właśnie czysta, nic nie przeszkadzająca fabularnie albo czymś w tym stylu rozgrywka. Więc może dzisiaj skończymy i ja wracam do przygotowywania się do recenzji na Xenoblade Chronicles. Jedynki, która wyszła w zeszłym tygodniu w piątek na Nintendo Switch. Także trzymajcie się ciepło, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Cześć!